Partnerem programu jest kancelaria Linklaters, zajmująca się między innymi doradztwem prawnym z zakresu fuzji i przejęć.
Przygotowujesz firmę na sprzedaż? Lepiej zrób to dobrze, bo kupujący sprawdzi wszystko bardzo dokładnie. Nawet nie wiesz, co może stać się deal breakerem. Na szczęście są tacy, którzy to wiedzą i to bardzo dobrze. Jak na przykład Michał Wołangiewicz. Prawnik, Senior Associate w kancelarii Linklaters. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No właśnie, zapowiedzieliśmy już dzisiaj, że będziemy rozmawiali o tym strasznym due diligence, czyli czymś, bez czego się nie da sprzedać firmy, prawda? A pan lubi robić due diligence? Otwierać te wszystkie pliki, czytać te umowy, sprawdzać. Jak pan to w ogóle robi, żeby z tych pojedynczych elementów poskładać spójny obraz i upewnić się, że, to, że ta firma ma ręce i nogi i jest dobrze zarządzana?
Jeżeli oglądają mnie młodzi prawnicy, no to są przerażeni, no bo due diligence to jest naprawdę taka orka na ugorze. Samo due diligence to jest należyta staranność z angielskiego.
Mhm.
Dostaje pan bardzo dużo plików, umów różnego rodzaju, historii, korespondencji z urzędami, et cetera. Często to są dziesiątki tysięcy dokumentów. No trudno to lubić, jeżeli faktycznie przez wszystko trzeba przejść.
Ja powiedział pan o młodych prawnikach, to to jest taki rodzaj fali, że jak się chce być prawdziwym prawnikiem od fuzji i przejęć, to po prostu trzeba ileś due diligence po prostu przeżyć.
Tak, żeby się pewnych rzeczy nauczyć. To takie frycowe, które trzeba zapłacić.
Mhm.
No bo czasami uczy się nie pisząc konkretne dokumenty, tylko je czytając, więc faktycznie to jest taka nauka bezpieczna, czytanie dokumentów napisanych przez kogoś innego i tak.
Mhm. Mhm.
To jest tak, że prawnik zaczynający robić fuzję i przejęcia zaczyna najczęściej właśnie od due diligence.
Czyli to oni stawiają te pierwsze czerwone flagi.
Tak, oczywiście starsi też muszą to zaopiniować, przeczytać również te najważniejsze rzeczy, więc to jest cały zespół, który uczestniczy w takim due diligence, specjaliści różnego rodzaju, nie tylko prawnicy, mhm. którzy są w naszej nowomowie prawnikami transakcyjnymi, którzy piszą dokumentację transakcyjną, ale też prawnicy, którzy zajmują się nieruchomościami, pra- sprawami pracowniczymi, środowiskowymi, w zależności od branży, w której dana spółka operuje.
Czyli rozumiem, że proces sprzedawania firmy w całości do przejęcia, czy w części, kiedy szukamy inwestora, zaczyna się, rozumiem, tak naprawdę od due diligence.
Tak, takim pierwszym dokumentem, który podpisują strony, jak już sobie jakieś warunki brzegowe transakcji określą, jest list intencyjny, który Zawiera najważniejsze postanowienia dotyczące formuły transakcji i formy prawnej, zasad due diligence, no bo one mogą być różne, na przykład jak bardzo głęboko sięgamy, za jakie lata przynosimy dokumenty, kto to robi i tak dalej, i tak dalej. No a trzecia to oczywiście poufność, która jest też bardzo mhm. ważna i strony w takim dokumencie, który teoretycznie jest niewiążący na razie, bo to jest początek całej sytuacji, całej, całego procesu, ale w niektórych aspektach jest on wiążący właśnie, jeżeli chodzi o, um, jeżeli chodzi o zachowanie poufności.
No właśnie, i tutaj dotknął pan czegoś, co wyobrażam sobie musi być bardzo trudną kwestią, bo w ramach tego due diligence to my musimy strasznie dużo pokazać. Na przykład ile, ile płacimy naszym najcenniejszym pracownikom. Wyobraźmy sobie, że mamy jakąś firmę, która zajmuje się biznesem kreatywnym i mamy tam kilku niezmiernie utalentowanych ludzi, których z trudem ściągnęliśmy, z wysiłkiem utrzymujemy i musimy nagle komuś obcemu, kto wcale niekoniecznie musi stać się właścicielem firmy czy inwestorem w niej, musimy mu pokazać, ile mu płacimy. Nie wspominając o mnóstwie różnych innych sytuacji, włącznie z naszym wynagrodzeniem, które od razu będzie podlegało ocenie. To, to nie jest prosta sprawa, tak się otworzyć. Jakie mamy gwarancje, że umowa o zachowaniu poufności rzeczywiście pozwoli czy zabezpieczy nasze interesy?
To tak tytułem wyjaśnienia. Najczęściej te takie wrażliwe dane na początku transakcji są, jak my to mówimy, zabiałkowane. Kiedyś się korektorem jechało po pliku i się skanowało dokumenty, które zostały, wys- zostały wysyłane do, mhm. do zespołu kupującego. Więc nie zawsze pokazuje się wszystko, no ale co do zasady jest to większość wrażliwych informacji, tajemnice handlowe przedsiębiorstwa, więc faktycznie ta poufność jest bardzo dużym zmartwieniem, zwłaszcza osób, które pierwszy raz robią transakcję. Często w ogóle robi się ją raz w życiu, sprzedaje się firmę i, i się do tego tematu potem już nie wraca. Takich seryjnych przedsiębiorców przecież jest zdecydowana mniejszość. No i jeżeli chodzi o to zachowanie poufności, takim podstawowym dokumentem, który też jest na początku transakcji podpisywany, jest umowa o zachowaniu poufności, N D A, jak my to mówimy N D A, czyli Non-Disclosure Agreement z angielskiego, który teoretycznie powinien chronić osobę, która te dane przekazuje, chronić informacje przed ujawnieniem. I po pierwsze ona określa cel, dla którego te ujawnione dane wrażliwe powinny zostać używane, na przykład podczas badania due diligence li tylko, a nie do innych celów. Mhm. Nakładać zobowiązania na odbiorcę tych, tych informacji wrażliwych, między innymi przeszkolenie swojego zespołu, jak ma się zachowywać, żeby te dane nie uległy rozproszeniu, nie wyciekły. Mogą też takie umowy i zasadniczo taką opcje zawsze zawierają, nakładać kary umowne za to, że pewne dane po prostu zostały ujawnione przez, przez kupującego. Najczęściej jest to kara umowna za każdy przypadek naruszenia i to powinno dawać jakiś komfort.
Jasne. No ale da się w praktyce udowodnić komuś, że to właśnie jego pracownik coś ujawnił?
Oczywiście w zależności od okoliczności, jeżeli mamy jakiegoś maila, który gdzieś tam potem będzie stanowił przedmiot y, ujawnienia w sądzie, to pewnie tak, ale oczywiście jest to bardzo ciężkie, no bo wiadomo, może to być jakaś plotka, ktoś mógł połączyć kropki, więc oczywiście no jest to wyzwanie na pewno.
Od strony technicznej, znaczy kiedyś to chyba trzeba było po prostu przyjechać do firmy, usiąść w jakimś pokoju i czytać. Dziś rozumiem, że powszechnie stosuje się wirtualne pokoje danych, virtual data roomy, które, no właśnie, jak to dobrze zrobić?
Tak jest.
Powinny być udostępnionym folderem na firmowym dysku? Czy trzeba sięgnąć do jakichś specjalnych aplikacji i systemów? Jak, jak to robić?
Na szczęście jest kilka firm, które oferują już takie chmury, powiedzmy platformy online, które są dostosowane do procesu sprzedaży. Są oczywiście one dostosowane do wielkości skali transakcji. Mamy też polskich dostawców takich usług, nie tylko międzynarodowych, takich, które, które obsługują większe transakcje i mamy tam wszelkie opcje, na przykład właśnie powiedzmy uniemożliwienie osobom, które mają tam dostęp w ściąganiu dokumentów, kopiowaniu ich w jakikolwiek sposób, żeby to wszystko było bezpieczne. Oczywiście dane są zaszyfrowane i i naprawdę bezpieczne i to jest jakby podstawa działania tego data roomu. Kiedyś faktycznie, zwłaszcza no, te powiedzmy piętnaście dwadzieścia lat temu, no nie do pomyślenia było, żeby, żeby takie coś umieszczać w sieci. Takie due diligence polegało na tym, że prawnicy czy doradcy finansowi, podatkowcy jeździli do siedziby spółki i czytali w ciemnym pomieszczeniu pod nadzorem pracowników firmy, która jest w procesie transakcji, ma być nabyta właśnie w taki sposób.
Te wszystkie dokumenty. A y, zafascynowało mnie, dlaczego w ciemnym. Domyślam się, że chodziło o to, żeby nikt przez lunetę niczego nie sfotografował przez okno, tak?
Tak, chciałem nadać troszeczkę <laughs> takiego.
Wyobrażam sobie, że jeśli kupującym czy inwestującym jest fundusz, to on ma pewnie swoich ludzi, którzy się specjalizują w robieniu due diligence. Ale jeśli mamy do czynienia z sytuacją, kiedy przedsiębiorca kupuje przedsiębiorstwo drugiego przedsiębiorcy, to kto wtedy robi? To się zleca zewnętrznemu podmiotowi, wybiera sobie wykonującego due diligence kupujący, czy sprzedający może mieć na to wpływ? Jak to, jak to się robi?
Precyzując, fundusz ma swoich pracowników, którzy potrafią zrobić due diligence finansowy, czyli hmm. patrzą na przepływy pieniężne spółki, na, na sprawozdania finansowe i tak dalej. Jeżeli chodzi o takie prawne due diligence, no to najczęściej po prostu są zatrudniane osoby z kancelarii prawnych, takich jak nasza, które, które mają odpowiednie zespoły, które potrafią zrobić to w sposób efektywny, powiedzmy zapewniając zbadanie w różnych obszarach na, do, na odpowiednim poziomie szczegółowości. Mhm. Więc to są kancelarie prawne bądź, bądź podatkowe.
Jasne. A czyta się wszystko? Czy czyta się albo szuka się określonych punktów, które są wrażliwe?
No oczywiście wszystkiego by się nie dało, dlatego sama nazwa due diligence, z angielskiego należyta staranność, zawsze gdzieś tam ten, ten proces badania opiera się na pewnych założeniach. Na przykład badamy za ostatnie trzy lata konkretne dokumenty, pewne rzeczy na przykład nie badamy, na przykład bardzo często, bo są albo bardzo nieistotne, albo też byłoby kosztownym je zbadać, bo tych dokumentów jest bardzo dużo, a potrzeba też wyspecjalizowanej osoby.
Bo są nieistotne?
Na przykład często my z naszych zakresów due diligence wyłączamy ubezpieczenia. Patrzymy tylko, czy polisy są odpowiednie, na przykład odpowiedzialności cywilnej związaną z działalnością spółki, ale no nie wchodzimy w szczegóły. To taki przykład koronny, myślę.
Czy zdarzyło się w pańskiej praktyce, że e, ktoś sprzedawał firmę, ale nie zgodził się na kancelarię, która miała robić due diligence i żądał, żeby to robił ktoś inny?
Nie, nie zdarzyło się, chociaż pewnie ktoś, kto robił wiele transakcji na przykład z funduszu i wiedział, że konkretna firma sprawiała mu kłopoty podczas due diligence, bo była na przykład za bardzo um, dociekliwa, no to pewnie była traktowana inaczej niż podmiot, którego nie zna, ale nie, no to jest raczej w gestii um, sprzedającego, przepraszam, kupującego, żeby o tym zdecydować.
Jasne. A są jakieś elementy wspólne dla wszystkich pańskich doświadczeń z due diligence, które moglibyśmy ułożyć w taki praktyczny poradnik dla sprzedającego firmę?
No na pewno myśleć o tym zawczasu, to znaczy prowadzić firmę w profesjonalny sposób. I oczywiście zabrzmi to jako autoreklama, ale nie da się wprowadzić firmy zgodnie z prawem, nie posługując się specjalistami, więc zawsze dobrze mieć zapewnioną obsługę prawną, księgową i podatkową w firmie i no właściciel nie jest po prostu w stanie tego zrobić sam.
Czyli tajemnica polega na tym, że nie przygotowujemy się do due diligence, kiedy już znaleźliśmy potencjalnego inwestora, tylko przygotowujemy się do niego od początku istnienia firmy.
Tak jest.
Michał Wołągiewicz był naszym gościem. Zapraszam na kolejne spotkanie w programie Gotowi na sprzedaż.
Partnerem programu była kancelaria Linklaters, zajmująca się między innymi doradztwem prawnym z zakresu fuzji i przejęć.